Bez ciebie to ja bym nie miała matury i bym nie miała tego wszystkiego, co tutaj zbudowałam.
Nigdy nie myślałam, że naprawdę matura może tak mi się przydać, no nie moja nawet, tylko twoja.
Dokładnie tak, Wiktor.
No rzucił mnie, no co?
Jak to ci rzucił?
No tak to wyszło. Ale nie był wart mnie, powiem ci, totalnie nie był wart.
No totalnie. Jak można taką wspaniałą kobietę rzucić?
Wiesz, mieszkał w Słupsku, daleko to jest. Uznałam, że nie będę jeździć.
A,
I nie pojechałam i tak wyszło.
to tak cię rzucił.
Chciałam wypożyczyć bikini.
O, y, no nie wiem, czy mamy jakby... Y, aha, nie, sprawdzę, sprawdzę, na wszelki wypadek, jakby mam tu...
Słucham?
Y, o kolor mi chodziło, czy... Y, y, po prostu...
Czy jest księga zażaleń?
Nie wiem, czy mnie pamiętasz z liceum, ale wszyscy odpisywali ode mnie na maturze.
Doskonale cię pamiętam, ty. No i nikt nie zdał.
Myślałam o tobie. Przez te dziesięć lat, kiedy byłam w Warszawie.
Ja... Naprawdę?
Naprawdę.
Coś ze mnie pęka, we mnie pęka znowu coś. Klucz się ruszy. Klucz się ruszy, klucz się kruszy. Aż się mylę, się mylę ja.
Ale masz piękny uśmiech.
No.
A proszę bardzo.
O.
O!
A tam co masz?
Portfel mi wypadł, wiesz?
A, ta róża jest biznesowa.
Ta róża jest dla ciebie, bo ty na nią zasługujesz, kochana. Popatrz moje lustro. Widzisz tę dziewczynę? Ja też ją widzę i ta róża nie mogła jej ominąć.
Dobra, o co ci chodzi?
Chodźmy coś zjeść. Później mam wolny domek, bo żona akurat wyskoczyła do Malborka.
Kurwa. No spóźniliśmy się na busa! Gdzie możemy... Już, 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 patrz, która jest godzina, no!
To może stopu złapiemy, nie wiem.
Boże! Moja szansa na romans teraz właśnie nie!
Piotr jest mój. Jak chcesz go wygrać, to musisz go wygrać.
Dobra, ciekawostki o zamkach dawaj teraz raz.
No.
Od gimnazjum, pamiętasz? Byliśmy w równoległych klasach. Ty byłeś w A, ja byłam w C.
Tak, a, przed, a między nami B.
Tak, tak.
Tacy sami, a B między nami. Chcę być strażnikiem twego serca i pilnować, by żaden nie wstąpił tam innowierca.
Chcesz być moją, chcesz być moją bramą, gdzie tak naprawdę trzeba wyhamować, żeby nie zaszarżować od razu?
Tak, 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 będę pilnował.
Wyprostuję dla ciebie korytarz, żebyś mógł tak na pewno.
W sumie cię nie znam, ale ci powiem, dlaczego tu jestem. No robiłam malwersacje finansowe w Warszawie, po prostu przekręty na fakturach. Tylko pamiętaj, nikomu o tym nie mów, bo mnie po prostu złapią, ale chill. Dzięki za, za prosecco, Karola.